Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem sztrals, a dzisiaj gramy sobie w kolejny horrorek, tym razem w Silver Chains. No i co, bez zbędnego przedłużania, nowa gra. Zobaczymy, co ten horrorek ma nam do zaoferowania. Dobra. Początek gry, budzimy się, <laughs> jak w większości horrorków. Ale dość nietypowo, bo nie budzimy się w jakimś opuszczonym domu, tylko budzimy się w lesie.
God, I crashed into a tree.
Okej, czyli rozpoczynamy gierkę małym wypadkiem. Kurde, jak do tego mogło dojść? Chyba tutaj drzewo się zawaliło. I tak nagle nasza postać skręciła. No dobra, no co, lecimy przed siebie.
Where am I?
Gdzie jestem? Ups.
I'm so close. Maybe there's someone who can help me.
Chyba uderzyliśmy się w głowę mocno, jak mamy takie małe utraty świadomości na chwilę, co ten ekran nam się tak zabujał, zaćmił. Dobra. <laughs> Czyli jednak idziemy do opuszczonego wielkiego domu. O! Kolego, spokojnie, zaraz dojdziemy. O, ktoś tam jest w domu, na pewno nam pomoże. W wielkim opuszczonym domu. Idziemy. To może później tak. Dobra, czy dojdziemy do tych drzwi w ogóle? Czy zemdlejemy? O. Oj. I się zemdlało nam. Co teraz magicznie obudzimy się w środku tego domu? Pewnie tak, pewnie ktoś nas tam wciągnął. Oczywiście na pewno z dobrymi intencjami, nie żeby chciał nas skrzywdzić albo uwięzić w tym domu. Ekran ładowania bez żadnej muzyczki, po prostu drzwi. Tego mi zawsze brakuje w ekranach ładowania w niektórych grach. Żeby jakaś taka ładna muzyczka przygrywała, tak jak w menu głównym. No tutaj trzeba przyznać, gra na samym początku nam bardzo piękną muzyczkę, taką klimatyczną wrzuciła. O, serce nam bije. Ale jakieś szepty. Mamy wizję wielkiego drzewa. No i drzewo spłonęło.
Peter, we need to leave quickly.
Musimy uciekać i to szybko. Peter.
No.
Dobra, czyli nasza postać nazywa się Peter.
No. No!
O, jednak budzimy się w domu. Jak się tu dostałem? Ostatnio zapamiętam to wypadek i ten dom, ale straciłem przytomność na podwórku. Jak się tu dostałem? I nie doczytałam, co powinniśmy <laughs> zrobić. Dobra. Na samym początku mamy dość jasno. Ale na pewno ta gra nie będzie cały czas taka jasna. Dobra, co my tu mamy? Łazienka. I nie ma naszego odbicia w lustrze. Czyli jesteśmy postacią bez odbicia.
Dobra, widać tutaj zniszczenia. Klucz w bibliotece. Co tam może być? Tylko do czego ten klucz? Ukryj się. <laughs> Nie podoba mi się to, że możemy się chować do szafy, czyli pewnie nas coś będzie goniło tutaj. Aby otworzyć ekwipunek. 31 października 1900 rok. Zostałam sama. Wszystkie służące odeszły w obawie o własne życie. Nie winię ich. Gdybym mogła, sama bym uciekła, ale co się stało, to się nie odstanie. Nie mam gdzie się skryć, nie mogę spać. Cały czas słyszę, jak śmieją się i rozmawiają. Ten demoniczny chichot doprowadza mnie do szału. Jest tylko jeden sposób, aby położyć temu wszystkiemu kres. To mój ostatni wpis, a zarazem moje pożegnanie. Okej.
Jesus Christ.
Co tu się wydarzyło?
What happened here?
No, myślę, że <laughs> przyjdzie nam się dowiedzieć, co się tutaj wydarzyło. Okej, czyli możemy to sobie po prostu przeczytać. Dobra, a jak z tego wyjść? No dobra. Zamknij to. Czemu ja mam taki problem, żeby wyjść? O, F, dobra. To już któraś gierka, w której nie mogę sobie poradzić
It's so dark in here.
z wyjściem z ekwipunku. Dobra, niewidzialna ściana, czyli pewnie potrzebujemy jakiejś latarki albo lampy.
It's so dark in here.
No ale zakładam, jak to jest 1900 rok, że to będzie jednak lampa jak w Amnezji może? Jakaś taka naftowa. O, tu już możemy wejść, mimo że tu jest ciemno. Dobra, ale nic tutaj nie ma, czyli... Co to jest? Dlaczego ktoś stwierdził, że to będzie dobry pomysł, żeby tak udekorować przejście? Laleczki, dobra. Dobra, tutaj nie możemy przejść. Dobra, no to w innym miejscu musimy poszukać latarni. Chyba że ten włącznik też nam tutaj zapalił światło. Bardzo interesujące. A do tego pokoju się nie możemy dostać.
It's so dark in here.
Dobra, czyli jednak nie. Coś za łóżkiem. Klucz w bibliotece. Może tutaj jest jakieś przejście, którego nie widzę. Nie. Dobra, czyżby coś z tymi laleczkami było? Nie. No, powiem wam, że początek gry już mam problem, gdzie powinniśmy iść. Ale nie masz tutaj tak dużej ilości pokoi.
It's so dark in here.
Coś tu ewidentnie gdzieś musi...
To było tak blisko. Potrzebuję klucza. Okej, czyli klucz do tego jest w tej bibliotece. Może teraz, jak tamtego nie podniosłam, to może nic tutaj się nie aktywowało. I teraz się aktywuje? Nie, ciągle zamknięte. U góry nic. Ja, czyli jednak lampa. Dobra, tutaj coś mamy? Nie. Dobra, no to idziemy do naszego ciemnego pomieszczenia.
It's so dark in here.
No masz lampę, no nie chowaj jej. Co my tu mamy? Przejście. Dobrze, przeciskamy się. A, trzeba iść, to nie było scenki. Dobra, i wstajemy. Gdzie my jesteśmy teraz? Ups, wielka dziura w podłodze. Czy my tutaj damy? Nie, tutaj nie damy, czyli ewidentnie musimy iść w prawo. Dom wygląda na opuszczony, ale światła się palą. Może ktoś tu jednak jest. No nie powiedziałabym, że jest taki opuszczony, skoro przez okno widzieliśmy jakąś postać, która ewidentnie stała w oświetlonym pomieszczeniu, a ta piłka to... Dlaczego? Czy ona wskazuje nam drogę? Otwórz. Czy tutaj będziemy potrzebować klucza? Okej. I wszystko jasne. Tam nic nie ma. Może zgaszę na razie. Albo sobie zapalę, bo w sumie jest dość ciemno. Żeby było coś widać. Nie mamy żadnego paska, że ta latarka ma baterię, więc nie powinno nam się to skończyć. Dobra. Piłka ewidentnie wskazuje...
What was that?
Dam głowę, że widziałem duchy. Muszę się stąd wydostać. Wyjście jest na pierwszym piętrze. No! Zamkniemy sobie drzwi na wszelki wypadek, żeby nie kusić losu. Albo... Nie no, zamkniemy. Żebyśmy słyszeli w razie czego, że coś tutaj idzie do nas. Halo? Halo, dzień dobry. Czy jest tutaj ktoś? Ja tu tylko tak przejazdem szukam klucza z biblioteki. Notatka kolejna. 5 września. Służące słyszały, jak krzyczałam i wezwały po całym zajściu doktora Morgana. Bez mojej wiedzy. Może i słusznie postąpiły, ale głowę dam, że słyszałam ten przeraźliwy głos. Próbowałam wytłumaczyć lekarzowi, jednak bezskutecznie. Twierdził, że to skutek uboczny leku. Powiedział, że przedawkowałam go i stąd halucynacje. Przepisał mi nowe lekarstwo i poprosił nową nianię, aby zadbała o poprawne dawkowanie. Może rzeczywiście to tylko zwidy? Dobra.
No zamknij to. <laughs> Halko. Którym to się zamykało?
It seems the person who wrote this diary was troubled with hallucinations.
Wygląda, że autorkę pamiętnika dręczyły halucynacje. Okej, to wygląda jak miejsce, gdzie coś wisiało? Jakiś taki obraz? Dobra. Halo? Jakiś przebłysk tutaj był? Okej. Let's play. Zagrajmy w grę. No ja nie wiem, czy chcę koniecznie grać w grę. Tutaj kolejny klucz. Zgaszę latarkę na wszelki wypadek. Chyba te drzwi się zamknęły, a przegapiłam to. O nie! Ale tutaj bardzo miły pan duch chce z nami się pobawić w grę. Może nie będzie aż taki straszny. Jezus Maria, jaki podstępny. Nie, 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 tak się nie robi, weź to. Okej, odwracaj przedmiotem. Ważne, zamykać drzwi do tylnych schodów i zostawiać klucz w pomieszczeniu gospodarczym. PS, dzieciom nie wolno bawić się w kuchni. Okej, czyli w tym wielkim domu opiekowali się dziećmi. Tutaj autorka tych kartek to jest jakaś niania, tak? Halo, muzyko. To nie jest śmieszne. Dobra, czyli szukamy pomieszczenia gospodarczego. O. Czy teraz tutaj będziemy mogli wejść? Nie. Come in. O, dziękuję bardzo za kluczyk. Na pewno nam się przyda. Tylko teraz pytanie. Do których drzwi? Albo może nie drzwi, ale do czegoś innego ten kluczyk będzie przydatny? Małe przemeblowanie. Co tutaj jest? Nie no, to chyba... Czemu to przesunąłeś? A dobra. <laughs> Nasza postać wie lepiej oczywiście, co robi niż ja.
I can't reach it. I need something to reach for the key.
Muszę znaleźć coś, co pozwoli mi dosięgnąć do klucza. Okej, czyli szukamy jakiegoś długiego kijka. Lampą? Nie, nie, nie zrobisz tego lampą?
Dobra, tutaj nie możemy przejść, tam też nic nie ma. Dobra, to szukamy dalej. W tej skrzyni niczego nie ma, tutaj na pewno nie, dobra. Czyli się cofamy i idziemy szukać jakiegoś długiego kija. Może w wannie coś? Nie? Kolor wody się zmienił. Wcześniej była taka mętna. Za pierwszym razem zanim nam ta kartka tutaj wyskoczyła. Dobra, czyli co? Cofamy się. Albo nie, dobra. Tym damy radę sięgnąć. Czyli jednak rozwiązanie zagadki było bliżej, niż myślałam, że będzie. A tutaj aż się prosi, żeby mnie coś za rękę... Żeby mnie coś za rękę chwyciło. O, mamy kluczyk. Dobra. O, nic nie wyskoczyło? Jestem zaskoczona, czyli pewnie teraz coś tutaj mocno walnie. Halo, dzień dobry, ja tutaj tylko, tylko na chwilę. Chcę się stąd wydostać, panie duchy, proszę się tutaj nie denerwować. Na górę czy na dół? A sprawdź najpierw górę. Co tutaj nas czeka na górze? Nic. Jakaś szafka. No tutaj ewidentnie nie mamy iść. Dobra, czyli idziemy na dół. Co może pójść nie tak? Moje ulubione zejście w horrorach to zawsze to zejście na dół. Halo, proszę pani? Czy wszystko ok? Czy nic pani się nie dzieje złego? Potrzebuje pani mojej pomocy? Halo? Kuchnia jakaś? Taka dość duża ta kuchnia, a mało tutaj co rzeczy się znajduje. Dobra. 21 sierpnia. Wczoraj zmarł mój ukochany Harold.
Looks like this woman started to have problems after her husband's death.
Okej. O, tutaj możemy sobie przeczytać. Medalion w środku są zdjęcia przedstawiające mnie i kobietę, której nie rozpoznaję. Okej. Ups. A w tym notatniku? Dobra. Dobra, czyli nasza pani, która nam zostawia notatki, miała problemy, jakieś dźwięki słyszała. I zaczęło się to wszystko po śmierci męża. Pewnie też brała jakieś antydepresanty, bo sobie pewnie nie mogła poradzić z jego śmiercią. A muzyczka. Słuchajcie się. Buduje klimacik niezły.
Dobra, ognisko. Kominek w sumie. Coś tam było?
Is that you?
To chyba...
Did you come back?
Znaczy, to ja jestem Peter, ale ja nie wiem, czy chcę do ciebie iść.
Looking for you.
Kto mnie szuka?
Mummy is very mad at you.
Dlaczego mamusia jest zła? W jadalni spotkałem zjawę. Małą dziewczynkę, przynajmniej taką przybrała formę. Jakim cudem zna moje imię? Ostrzegła mnie przed matką. W tym domu roi się od duchu. Muszę się stąd wydostać. O Jezu, czyżby zabawa się teraz rozpoczęła w tym miejscu? Włączę sobie może latarkę na wszelki wypadek, czuję się bezpieczniej. Chociaż jak będzie mnie ten duch gonił, to nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby mieć tą latarkę włączoną. Tutaj był ten duch. Mam nadzieję, że nie spotkamy jeszcze mamusi. No i dużo przejść. No to może sprawdźmy sobie najpierw tamten pokój. Żeby tak niczego nie zostawiać. Bo coś czuję... A dobra, tu są schody jakieś na górę. I są zawalone, tak? Dobra. Halo? Dziwne miejsce. Jezu, jeszcze ta burza za oknem, te pioruny, grzmoty. No, klimacik, powiem wam, jest niezły, czuję to napięcie. Trochę się boję w to grać. Zwłaszcza jeszcze z taką informacją, że teraz mamusia będzie mnie goniła. Ale gra klimatem trochę przypomina The Conjuring House. Nie wiem, czy graliście, czy słyszeliście o tej grze. Też taki nawiedzony dom był. Jakaś kobieca zjawa nas goniła. No tu możemy się ukryć. To myślę, że to będzie moje ulubione miejsce podczas tej serii. To jest jakiś aparat. Fortepian. Dobra, czy teraz jak podejdę, to albo się zatrzaśnie, albo zacznie grać. No ja bym na twoim miejscu tego nie robiła. Skończ już. Peter, to jest bardzo zły plan. Zaraz przyzwiesz mamusię, pokazujesz jej teraz, gdzie jesteś. Peter, przestań. Nie graj dalej. Tak już wiemy, że masz talent do grania. Czuję, że gdzieś w innym świecie otworzyły się drzwi. Co?
Dziwne bardzo. 17 sierpnia. Drogi pamiętniku, przedwczoraj mój Harold wrócił z dalekiej podróży. Tak za nim tęskniłam, a nasze dzieci nie posiadały się ze szczęścia. W końcu rodzina jest w komplecie. Wczoraj spędziliśmy razem cały dzień, a Harold opowiadał o swoich przygodach. Tyleż prezentów nam przywiózł. Dzieciom bardzo podobają się nowe lalki i zabawki. Harold źle się czuje, długo podróżował. Myślę, że jest po prostu zmęczony. Przygotuję mu gorącą kąpiel.
They were happy for such a short time.
No, bardzo krótkie, skoro w przeciągu kilku miesięcy Harold już nie żył. Boże. Ja to tylko czekam, aż będę mogła do tej szafy się schować. Bo coś czuję, że to bardzo szybko nastąpi. Długi, prosty korytarz. A na końcu drzwi. Co ma... Dzieci, ile razy mam wam powtarzać? Nie trzaskamy drzwiami. Nie trzaskamy drzwiami. Zaraz mamusia przyjdzie. O, zapisywanie. No nie podoba mi się to. Serio, mamusia zaraz przyjdzie i wam pokaże, co sądzi o trzaskaniu drzwiami. O, kolejny klucz, którego nie mamy. Dlaczego w takim wielkim domu wszystkie drzwi są pozamykane? I trzeba po nim krążyć? Komu by się chciało zostawiać klucze w środku domu dla domowników w tak różnych miejscach? Mamusia? Mamusio! Dziecko, dziecko jest dobre. Dziecko nam pokazało, gdzie mamy się schować. Teraz lubimy dzieci. Dzieci, duchy są spoko. O, jak ona jest brzydka, mam nadzieję, że nie wpadnie na to, że mogłam się schować do jedynej szafy na wprost. Jezu, jakie ona odgłosy wydaje, ale straszna. No, że teraz będzie nas przez cały dom tak goniła. Niebezpieczeństwo. Goniła mnie wysoka, przeraźliwa kobieta. Nie mam wątpliwości, że chciała mnie zabić. To chyba matka, przed którą ostrzegała mnie dziewczynka. Jeśli mam wyjść stąd... No, nie doczytałam. Jeśli mam wyjść stąd żywy, to co? To pewnie muszę się gdzieś ukryć. Nie, to nie tak. Dobra, zamknij to. Zamknij to. Dobra. W domu roi się od duchu. Muszę się stąd wydostać. Dobra. Aha, dobra, czyli jesteśmy z tej strony. I tutaj nie wrócimy, bo to jest to miejsce, z którego wyszliśmy i zrobiliśmy piękne kółeczko. Stamtąd dołem i tutaj. Dobra, czyli mniej więcej wiem, jak ten dom się układa.
Mam nadzieję, że ta matka teraz...
I remember this lamp. It contains a secret.
A skąd ty pamiętasz tą lampę?
I think it works as a lever.
Rolę dźwigni? Okej, wciśnij. Okej. Czy to musimy gdzieś kształt dopasować? Ale do czego? Tak nie do końca rozumiem. Jakieś gwiazdki mamy. Aniołka. Co tu ma się dopasować? Że logiczne myślenie pod taką presją jak tej mamusi. To jest konik jakiś. Nie, no dobra. Odsuńmy się od tego i może teraz nam coś powie. Zapalę sobie lampkę i spróbujemy rozkminić. Czy coś tutaj nam wskazuje, jakbyśmy to mieli ustawić? Czy tego na przykład jeszcze nie wiemy? Bo tak też może być, że w sumie nie wiemy, w jaki kształt to ułożyć. Czemu to od tego odchodzisz, no? Dobra. Te gwiazdki mają nam coś oświetlić? Drogę jakąś? Nie, dobra, nie wiem na razie. Wrócimy do tego. Będę pamiętała, że tutaj coś takiego istnieje. Łazienka kolejna. Tym razem pusta wanna. O, no to fajne drzwi, bardzo. Okej, za zasłonkami nic się nie kryje. Dobra. Jakby tu ułożyć ten wzór? Raczej tutaj w notatkach to nie było jeszcze tłumaczone. Nie, dobra, to były po prostu dźwięki za szafy. A ja już tutaj tak taktycznie chciałam się schować. Dobra, za którą szafą? Za tą? Czy za tą szafą? To chyba chodzi o tą szafę, dobra. Może teraz będziemy mogli to uaktywnić. Nie no, ciągle no tak powoli będziemy słuchać, czy coś się tam otwiera.
Nie, dobra. Nie, nie mam pojęcia. Wrócimy do tego. Bo tutaj innej szafy nie ma, której mogłabym przesunąć. To ewidentnie chodzi o tą szafę. A to pójdziemy prosto, może tutaj będzie trzeba coś wsadzić, albo... No nie wiem. Piękny jakiś rytualny znak zakładam. Oho, kolejna szafa. Mogę w tej szafie się schować? Nie. Bardzo mi się nie podoba. Tyle szaf, a tylko w niektórych możemy się chować. Dobra. A w tym pomieszczeniu to nic nie ma? Taki duży pokój, niczego tutaj nie dali? Kurde. Sprawdźmy to. Nie, no faktycznie, niczego tutaj nie ma. O nie, czy teraz jak wyjdę, czy tam uaktywni się mamuśka? Dobra, spokojnie. Na razie mamusia jest daleko. Mam nadzieję. Szybkie spojrzenie, czy jej tam nie widać na horyzoncie? Na dole nigdzie? Nie. Nie, nie. Dobra. To spróbujmy tutaj coś rozkminić. Na spokojnie, wszystko po kawalutku. Tu coś jest w ścianie. Ale to są chyba jakieś takie rysy. Za tą ścianą ewidentnie też coś tam słychać. Jakieś dźwięki, ale... No spróbujmy. Czy gdzieś na ścianie jest jakiś wzór? Jakaś gwiazdka, którą trzeba dopasować? Ewentualnie możemy się jeszcze wrócić na początek. Na początek tego fortepianu. I zobaczyć, czy tam czasem się coś nie otworzyło dla nas nowego. Tam w sumie jak uciekaliśmy przez ten pokój tutaj, bo mamusia nas zaczęła gonić. Mam nadzieję, że ona się teraz tam nie uaktywni. No nie, te drzwi są zamknięte. Boże, ale dźwięki w tej grze to ciągłe skrzypienia. Boję się za każdym razem, że to ta mamusia idzie. To w sumie chyba bezpodstawne, bo ona jest duchem, to raczej podłoga pod nią by nie skrzypiała.
Dobra, halo? Nie. Tu mamy zablokowane wszystko. Czyli ewidentnie musimy zrobić coś z tamtą. Z tamtą lampą. Dobra, to na górę znowu. Mamusio. Bo do tego pokoju też nie możemy się dostać. A tu jeszcze raz sprawdzę. Dobra, tu niczego nie ma i tu nie możemy niczego podnieść. Dobra, no może zgaszę światło. Że myślałam, że ona tam stoi, a to jakiś cień jest po prostu. Zgaszę światło i teraz popatrzmy. Tutaj na tą laleczkę pada cień. No, słychać, no, ewidentnie, że tutaj musimy się dostać. No co, moi drodzy, może w tym miejscu sobie zrobimy cięcie, żeby tego tak nie przedłużać. Ja tutaj spróbuję dojść do rozwiązania tej zagadki. Co, widzimy się w następnym odcinku. Możecie zostawić lajka i napisać jakieś komentarze kolejnych gier, które powinnam pograć. Trzymajcie się, cześć!